Muzeum Muzyki w Isfahanie to prywatne muzeum założone przez dwóch pełnych pasji irańskich muzyków. Otwarte zostało w dwa tysiące piętnastym roku. Na jego wyposażeniu znajduje się ponad trzysta instrumentów, które możemy nie tylko zobaczyć, ale także ich posłuchać.
And here we have another uh, instrument for orchestra that it, it has a bass sound like this, but it's a normal sound. Like this.
Są to instrumenty używane w narodowych zespołach i orkiestrach, ale także etniczne i lokalne. Wiele z nich przypomina te znane ze świata zachodniego, ale część wygląda bardzo oryginalnie. Zbudowane są z tradycyjnych materiałów, takich jak drewno z jednego lub kilku kawałków oraz z mniej popularnych jak orzech kokosowy. Warto tutaj wspomnieć o curkane, czyli tradycyjnej irańskiej siłowni. Żołnierze w czasach między bitwami ćwiczyli w rytm muzyki i bębnów, a wszystkim sterował mistrz, czyli marsze. On decydował, za pomocą specjalnych sygnałów dźwiękowych, kto może w danym momencie wejść i dołączyć do ćwiczeń. Pokaz curkane będziemy mogli zobaczyć w jednym z kolejnych filmów. Natomiast jeszcze w Muzeum Muzyki możemy uczestniczyć w kilkunastominutowym koncercie tradycyjnego irańskiego zespołu i usłyszeć brzmienie zaprezentowanych wcześniej instrumentów.